Witam wszystkich, wiem, wow, materiał o grach na moim kanale.
Wow!
W takim filmie dość spontanicznym na temat modów nastawionych bardziej na grafikę, na jakie udało mi się natrafić ostatnio, jakie też wy mi podesłaliście. Ogólnie głównym tematem tego odcinka będzie Gothic Reloaded mod oraz Gothic Sequel. I ogólnie powiem też na końcu trochę o y, liście do studia Piranha Bytes. Więc ostatnio trafiłem na kilka ciekawych y, y, rzeczy związanych z y, modami, które oferują jakiś tam upgrade graficzny, co chodzi o Gothica. Pierwszy mod, jaki chciałbym wspomnieć, to The Elder Scrolls Skyrim Gothic Orpheus Mod. Co prawda jest to mod do Skyrima, jednak jak możemy wyczytać w opisie, you will be, you will be able to visit famous location from Gothic one and two, czyli będziesz mógł odwiedzić znane lokacje z Gothica jeden i dwa. Co prawda historia tego moda będzie oddzielną rzeczą, ale jeśli ktoś właśnie gra Skyrima, to może ten mod będzie ciekawy, bo będzie można zobaczyć świat Gothica w trochę innej grafice. Ale ten mod ym, pomaga robić grupa ym, Gothic Brothers. I co jest ciekawe, ta właśnie grupa Gothic Brothers Team yy, pomagała robić mod, o którym mi <laughs> film przypadkowo wyskoczył w proponowanych na YouTubie, yy, o Gothicu na silniku Cry Engine trzy. Yy, czyli jak możecie zauważyć, Gothic z <clears throat> lepszą grafiką. Co prawda widzę, że to jest dopiero wczesna mm, faza tego moda, ale dość yy, <clears throat> ciekawe, że w ogóle w, <laughs> wiecie, w siedemnastym roku takim czymś się zajęli, ale o tym też chciałbym powiedzieć trochę później. <clears throat> Wiecie, są już takie mody jak na przykład Stronghand, tylko że mm, ten mod od dłuższego czasu nie ma jakiejś większej o nim informacji żadnych. A nie chce mi się co chwilę sprawdzać właśnie na jakiej głównie stronie ich o tym rzeczy, bo tam jest wszystko po rosyjsku, nie chcę mi się cały czas tego tłumaczyć, bo sorry, nie znam dobrze języka Matei Rosji. Ale ogólnie naprawdę wielkim modem, jaki wyszedł ostatnio, ponieważ na samym początku roku wyszła grywalna wersja demo Gothic Reloaded Mod. Jest to mod, który nie robi nic z samym Gothiciem, tylko ulepsza go graficznie. Możecie zobaczyć, że kurczę, ten świat no wygląda naprawdę imponująco. Zobaczcie, ile oni to zrobili. Matko, postacie mają ręce! O! Więc widać, że się napracowali nad tym modem, bo wiecie, ci co bawili się, czy bawią się w modowanie, wiedzą, że zabawy z szkieletem i tak dalej, z modelami postaci to jest duża pierdolencja, więc widzę, że oni się w to wczuli. Ale właśnie to jest bardzo ciekawe, bo jest to mod, który tylko usprawnia grafikę w Gothicu i nic więcej nie rusza. Tylko mm, problem jest, zauważcie to, że Ten mod powstaje od dwa tysiące siódmego roku, aż dziesięć lat i dopiero wyszła wersja demo. Wersja demo charakteryzuje się tym, że można rozegrać póki co tylko pierwszy rozdział. Ale zauważcie, co prawda duży mod, też im gratuluję, ale dziesięć lat. I też się nie dziwię, że na przykład takie mody jak Stronghand, czy ten wcześniejszy mod o Gothicu na silniku CryEngine ym, mogą nie wypalić. Bo nie tyle mogą nie wypalić, co na przykład, co chodzi właśnie o ten mod na tym silniku CryEngine. Zobaczcie, jakie tam są komentarze. On się może trochę nie spodobać, bo mm, niektórzy właśnie napisali, że to może trochę zepsuć klimat Gothica. I właśnie, to mi trochę mm, nasunęło taki temat. Jeśli wiecie, ostat... znaczy jakiś czas temu dawałem dwa filmy. Jeden a propos Gothica, kontynuacji Gothica, a drugi mówiący o remasterze albo remake'u Gothica. I tam możecie, szczególnie właśnie chodzi mi o ten film z remasterem Gothica. Tam możecie znaleźć kilka ciekawych komentarzy, które pokazują, jak w bardzo różny sposób fani podchodzą do takich spraw, jak właśnie yy, odświeżona wersja Gothica. Było tam bardzo dużo komentarzy takich, że nie ma co zmieniać Gothica albo tylko grafikę. A takie naprawdę usilne zmienienie, mm, szczególnie właśnie grafiki Gothica czy mechaniki, by bardzo zaszkodziło, bo no nie oszukujmy się, w takiej wersji remastered graliby przede wszystkim fani. A zauważcie właśnie ten, ten mod na silniku CryEngine. Przecież tam widać, że to jest to są dopiero początki. Postacie stoją, nie mają żadnych animacji. W ogóle widać po ruchu postaci, że przeniesienie nie tylko grafiki, ale całej mechaniki ruchu, walki i tak dalej. Co prawda może ta gra wyglądać lepiej, ale może to już nie być to samo. Też się tego obawiam. Dlatego wiecie, nie wiem, czy ten mod nie jest z miejsca spisany na straty. Tym bardziej, że jak możecie, jak możecie zauważyć na przykładzie Stronghand, no właśnie, wydanie moda to jest duża pierdolencja. Ja się sam <laughs> o tym przekonałem z moim modem, który nigdy nie wyszedł. No przecież ten Gothic, Gothic Reloaded wychodzi dziesięć lat. Ale sam fakt, że <laughs> tyle lat po premierze jeszcze wychodzą tak y, duże rzeczy do Gothica, to jak ja zacząłem to szukać, to aż sam nie wierzyłem, że jeszcze aż tyle jest tego. Ale właśnie, naprawdę warto się tym zainteresować y, modem y, Gothic Reloaded, bo mi się zdaje, że to jest najbardziej, najcelniejsze oddanie tego, czego wymagaliby fani od odświeżonej wersji Gothica, czyli jeszcze raz możliwość może pobawienia się w, w górniczej dolinie, bez jakiejś dużej ingerencji w mechanikę. Ale jeszcze chciałbym poruszyć drugi temat. Temat, który właśnie niedawno wyszedł, czyli Gothic Sequel. Bardzo skrócą historię. Jakiś czas temu pewna osoba zamieściła taką informację, że jest w posiadaniu plików i to potwierdziła, takiego starego projektu Piranha Bytes o nazwie Gothic Sequel. Był to, było to rozszerzenie do pierwszej części Gothica, które miało się dziać po pierwszej części, po wydarzeniach z pierwszej części. To miał być duży mod. Miało się wszystko dziać, to miało się jego akcja dziać w Górniczej Dolinie, ale miało być sporo nowych rzeczy. Na przykład miała być postać <laughs> kobieca, wojowniczka, która walczyła na przykład kosturem, więc było bardzo dużo, bardzo dużo rzeczy. I po opublikowaniu tych informacji bardzo szybko zainteresowało się tym Piranha Bytes, ponieważ od razu został ten autor poproszony o usunięcie wszystkich informacji o tym projekcie, który posiadał. I teraz zostałem zapytany na Facebooku, co to oznacza. Wiecie, Gothic Sequel było to, było to projekt studia Piranha Bytes, który miał zostać zrealizowany po wydaniu pierwszej części Gothica, ale z powodu tego, że Joe, Joe Wood później tam trochę mieszał, kazał im odrzucić projekt i zacząć y, pracę nad drugą częścią Gothica. Bo jak możecie zobaczyć, ten wstęp do Gothica y, dwójki jest wstępem właśnie do tego Gothic Sequela. Na przykład ta scena z wieży Xardasa. Zauważcie, że ta wieża Xardasa nie wygląda tak jak ta, w której zaczynamy grę. Plus yy, nasz bohater w ogóle posiada inny ubiór. Właśnie miał być to ubiór, yy, który posiadał w tym modzie, który nie wyszedł. Yy, Z tego wynika, że po prostu projekt został odrzucony, a yy, część właśnie z niego rzeczy została przeniesiona czy użyta w Gothicu dwójce. Dlaczego Piranha Bytes kazało to usunąć? Moim zdaniem było im to nie na... Znaczy po pierwsze, po pierwsze to były w ogóle ich pliki, czyli publikacja tego mogłaby, <laughs> mogłaby trochę, wiecie, pod, padać pod kradzież. Ale drugą mi się zdaje, yy, drugą zdaje mi się rzeczą jest to, że teraz Piranha Bytes bardzo się chce skupić na Elexie i takie coś mogłoby im zaszkodzić, bo wyobraźcie sobie, że Hmm. Wiecie, że teraz Redsi, czyli, oso- czyli studio zajmujące się Wiedźminem, ma wydać grę, tylko że ta gra ma być w ogóle w innym klimacie niż Wiedźmin. I wyobraźcie sobie, że przed wydaniem tej gry nagle ktoś wynalazł jakieś, wiecie, informacje tajne, projekt, projekt Wiedźmin cztery i zaraz by się pojawiły głosy. Co? Dlaczego nie robicie Wiedźmina, tylko jakąś taką grę? Tak samo tutaj. Weźcie sobie na przykład, ym, zobaczcie jakieś filmy yy, Piranha Bytes promujące Elexa i zobaczcie sobie sekcję z komentarzami, jakie tam są <laughs> komentarze a propos Gothica, że no, ludzie chcieliby jakoś bardziej zobaczyć tego Gothica i wyjść takiego czegoś, takiego szumu info- informacyjnego. Co? Co oni pracują potajemnie o Gothicu i nie mówią? Po co, to po co robię tego Elexa? Raczej by to zaszkodziło. Um, a też nie ma co robić takiego szumu z tego, bo to jest oczywiste, że oni pracowali nad takimi projektami. Ja się nie zdziwiłbym się, gdyby oni w ogóle posiadali jakieś ym, częściowe projekty, modele, skrypty i tak dalej, jakiejś, wiecie, kontynuacji Gothica, nad którymi kiedyś pracowali. Tak samo jak, y, wiecie, to jest taka sama historia jak z Half-Life'em trójką, którą, wiecie, już ludzie jakieś pliki wynajdują, bla, bla. No oczywiście, że Valve ma jakieś mm, pliki Half-Life'a trzy, ale po prostu nie wypuści tego. Tak samo tutaj. Tak moim zdaniem wygląda ta sprawa. Hmm. Oczywiście oni też to zdjęli bardziej z pobudek prawnych. Ogólnie jeśli chcecie bardziej posłuchać o tym, nie chcę się rozwodzić na temat tego Gothic Sequel, ponieważ tu wszystko powiedzieli, co trzeba powiedzieć twórcy na kanale. Te same osoby, które tworzą mod Dzieje Khorinis, macie właśnie, mieliście na początku link do tego, więc oni tam wszystko powiedzieli, nie chcę się tutaj powtarzać, bo to nie ma sensu. Mówić raz, drugi to samo. A propos właśnie tych... A propos właśnie Piranha Bytes. List do Piranha Bytes. Ja niektóre rzeczy właśnie związane i z Elexem, i z Gothiciem właśnie już dawno wysłałem ten list do studia Piranha Bytes, ale póki co <laughs> otrzymałem to. Otrzymałem to i jeśli ktoś wie, to to jest to, co zawsze odsyła bot z ich skrzynki, taki, że wiecie, że może jakieś informacje są na stronie ogólnie i nie zawracaj nam dupy. Nie wiem, czy oni, bo wcześniej, wcześniej jak się z nimi kontaktowałem, to w tym sam, tego samego dnia otrzymam odpowiedź. Teraz do dzisiejszego dnia nie otrzymałem odpowiedzi. Może dlatego, że przeoczyli tę wiadomość, bo teraz mają więcej. Może dlatego, że nasrałem tam dużo pytań. Może im się nie chce odpowiadać, a może dlatego, że <laughs> były niewygodne pytania.
W każdym razie, nie wiem, być może jeszcze raz wyślę do nich ten list, tylko może skrócę tą wersję. Jeśli jest jeszcze ta osoba, która chciała pomóc, która już mi wcześniej pisała, czy jeszcze druga, która chciała pomóc, ale z którą się nie kontaktowałem, bo sorry, wiadomości na Facebooku są takie, że mm, jeśli pisze jakaś nowa osoba wiadomość, to ty idziesz na sam dół. Po prostu już nie mogę tych osób znaleźć. Mogę się ze mną skontaktować jakby co, może jakąś krótszą wersję tego listu bym napisał. A jeśli nie, to się po prostu odpuści. To w sumie tyle, co chciałem powiedzieć. Fajnie, że takie projekty jeszcze po tylu latach wychodzą, szczególnie ten Gothic Reloaded. Macie na niego link w opisie. Naprawdę fajny mod. Mam, mam nadzieję, że zrobią tego pełną wersję, bo to naprawdę można by było nawet nazwać Gothiciem Remastered. Sorry, że teraz wychodzi mniej filmów o grach. Chciałbym robić bardziej zmontowany film, a nie takie vlogi na spontana jak teraz. Wiecie, o co chodzi, nie chcę się powtarzać. Dzięki za cierpliwość. Jeśli oczywiście jeszcze umknął mi jakiś mod wart uwagi, możecie jak zwykle pisać w komentarzach, bo na przykład od Roberta R, nie wiem, czy chcę, żeby zdradzić jego nazwisko, czy nie, właśnie otrzymałem nie, niektóre linki do tego filmu. Więc też dzięki za to. Ogólnie, jeśli dacie znać, jeśli będziecie chcieli, to mogę, bo jeszcze nie dostałem informacji, kolejny odcinek zrobić o modzie Dzieje Khorinis. To ja się sam z nimi skontaktuję. Zobaczymy, czy mają coś nowego. Chyba raczej nie, bo jeszcze nie mieli jakichś dużych update'ów na swojej stronie na Facebooku, więc oczywiście dzięki za lajki, dzięki za dislajki. Ci, którzy tylko włączyli film, zobaczyli, że to nie są Gwiezdne <laughs> Wojny i zminusowali. I oczywiście wiecie, jak zawsze pod koniec filmu zrobimy mały giveaway, czyli <laughs> jeśli dasz lajka pod tym filmem, zasubskrybujesz mój kanał i napiszesz komentarz za Gomeza, to będziesz mógł wygrać tą unikatową y, kopię Gotuka.
Za Gomeza!
Dojdzie ona do ciebie za jakieś trzy lata gołębiem i to jest tak suchy żart, że nie wierzę, że to opowiedziałem. Ja pier...